George szykował wszystko do śniadania, a pan w żółtym kapeluszu siedział za biurkiem i kończył pilną pracę.
Ech, nie ma to jak świeże wiejskie powietrze. Tak, na pewno zdążę z tą mową na dzisiejszy jubileusz profesor Mądralskiej. Ech, ta niezwykła osobowość i jej wielki wkład pracy. Tak, tak. Mamut włochaty. Jej miłość do mamutów włochatych. No tak. Dobrze już, dobrze, <laughs> zrobię sobie przerwę na śniadanie. Cóż, są owoce i jajka. Rety! W tych szafkach już się nic nie mieści. Trzeba będzie mniej kupować.
Na samą myśl o ograniczeniach George poczuł się głodny.
Ale tymczasem trzeba zjeść śniadanie. Wyskoczę na rynek. A ty możesz skończyć moją mowę.
Cześć, George! Pomagam skoczkowi robić zapasy. Gromadzi orzechy na zimę. Wiewiórki zakopują je w ziemi. A kiedy są głodne, wykopują i mają co jeść.
George nie wiedział, że jedzenie można przechowywać w ziemi. Pan w żółtym kapeluszu i George nie mieli w domu miejsca na zapasy.
George już się cieszył na przysmaki, które dostanie w nagrodę za pomysłowość.
George, te racuchy są wyśmienite!
George, ta rybka jest fenomenalna. Tak.
No dobrze, robię śniadanie, a potem wracam do mojej przemowy. A gdzie są zapasy? George, chyba mamy złodzieja w okolicy. Ale po co komu moja papryka?
George chciał wytłumaczyć, że sam się wszystkim zajął.
Krety w ogrodzie? To one nas okradły? Moja papryka! Po co zakopywać słoik z papryką?
Jednym z wielkich plusów mieszkania na wsi jest świeży nabiał.
Dzień dobry panu!
Dla George'a jednym z wielkich plusów świeżego nabiału były krowy.
Leslie cię chyba lubi. <laughs> Szczęśliwe krowy dają więcej mleka, więc proszę, zostań jak długo chcesz.
Podoba ci się ten pomysł? Dobra, pamiętaj, bądź grzeczną małpką.
George'owi podobały się krowy. Nie znał nikogo innego, kto byłby tak duży, przyjazny i dawał mleko. Wyglądało na to, że skoczek wszędzie chowa jedzenie. Polne kwiaty. Tyle kolorów George widział wcześniej tylko w pudełku z kredkami. Kwiaty pachniały ładniej od kredek.
George chciał się podzielić odkryciem. Każdy przecież lubi zapach ładnych kwiatów. George próbował jej powiedzieć, żeby była grzeczną krówką. Ale Leslie nie rozumiała małpiego. Więc George spróbował mówić po krowiemu. Nadchodziło więcej krów. Może na całym tym polu rosły kiedyś piękne kwiaty, ale zjadły je krowy. George musiał coś zrobić, by krowy nie urządziły sobie stołówki w kwiatach. Niestety, krowy nie rozumieją strzałek. Próbował odwrócić ich uwagę, żonglując jabłkami. Ale krowy zjadły jabłka. George pożyczył starego stracha na wróble i zrobił z niego strasznego stracha na krowy. George bardzo się śpieszył po zabawkę i nie zauważył, że zbiornik bobrów jest niemal pusty. Coś hamowało przepływ wody i należało to coś usunąć. Ktoś zniszczył tamę. Bobry. To ich sprawka. Budowa dwóch tam dziennie zmęczyłaby każdego. Nareszcie. Już nic nie przeszkodzi George'owi w zabawie.
Deszcz nie zepsuł mu humoru. Dzięki opadom w zbiorniku będzie jeszcze więcej wody.
Dobrze, George, no już idę, już idę. A? George, żeby tama dobrze działała, potrzebne są mocna konstrukcja oraz woda.
Te bobry. No jasne. To wszystko ich wina.
Coś tu jest nie tak. Woda jest bobrom niezbędna do życia. Na pewno stało się coś, co blokuje bieg strumienia. O?
Wszystko stało się jasne. Wielki pień drzewa działał zupełnie jak tama.
Sami nigdy w życiu go nie przesuniemy. Ale chyba tu wrócisz, George! Leslie, teraz ostrożnie ruszysz. Czyżbym ja dawał instrukcję krowie? Naprzód! Tak! Co się stało? Powinny się cieszyć. O! Woda ruszyła z taką siłą, że rozwaliła twoją tamę. Rozwali też tę drugą tamę!
George i Bill patrzyli, jak bobry się uwijają, żeby uratować konstrukcję przed siłą rwącego potoku.
Zobacz, to chyba twoje deski!
George po chwili namysłu uznał, że bobry potrzebują swojej tamy o wiele bardziej niż on.
Już wcale nie tęsknił za swoim prywatnym zbiornikiem wody. A pani Rankins będzie musiała zbudować mu nową łódkę.
Na szczęście ktoś zostawił w tym punkcie stare wrotki. Widzisz, zrobimy tak. Ja na wrotkach uniosę róg wózka, a ty będziesz ciągnął wózek i mnie. Ach, czasami myślę, że jestem genialny. O, jej, myślałem, że to jest łatwiejsze. O, już wiem! Weźmy jedną wrotkę, przywiążemy do tamtego klocka i... No, możemy wziąć kółko z wózka dziecięcego. George, musisz nakręcić. Tak, to chciałem ci powiedzieć. O, no to jazda! Jej, to działa! Ten wózek ciągle chce skręcać. Czyli trzeba założyć kółko tych samych rozmiarów, co pozostałe. Ach. Nie. Nie.
Nie. Ach, wiesz co? Zaczynam myśleć, że puszczenie tamtego koła ze wzgórza nie było wcale takim dobrym pomysłem. Nigdy nie znajdziemy dokładnie takiego kółka jak pozostałe trzy. Chyba że wszystkie byśmy zmniejszyli. Ach, chyba zadzwonię do cioci Margaret. Co? Już jedno takie wypróbowałeś. Widzisz, że są tylko trzy? George. Racja! No, teraz są cztery identyczne. George, uratowałeś nas.
Cześć, chłopaki. O, George, byłeś ze Steve'em odebrać wózek?
Słuchaj, ja ci wszystko wyjaśnię. No, wpadłem na taki jeden pomysł. Pomyślałem, zaraz, no, nie odebraliśmy wózka. Poszliśmy z wózkiem odebrać paczkę.
Ale w paczce jest wózek. O! Ciocia Margaret kupiła mi nowy wózek, bo od tego starego ciągle odczepiały się kółka. Ale o co chodzi?
Jest świetny.
George, tak ci dziękuję, że pomagałeś Steve'owi. Możesz wziąć mój stary wózek.
Ach, szkoda, że nie ma czwartego kółka. Te od wózka dziecięcego nie wytrzymują długo.
Idziecie ze mną na lody?
Jasne. Ciekawe, gdzie jest to czwarte kółko. No nic, pewnych tajemnic się nie wyjaśni.